<laughs> Nie wiem, co mam powiedzieć. Odkrywam fajne miejsca w Polsce, uważam. Bynajmniej to miejsce też jest wyjątkowe. Zaprosiłam do współpracy profesjonalistów.
Jak to? Cały czas się twoją żoną zajmują, jak to?
No przecież nie będą się mną zajmować, nie? Wiedzą, że ze mnie też nic nie będzie.
A ty co tu robisz?
Nie wiem. Przywiozłem cię.
<laughs> A dobra.
Ja muszę przeżyć to jeszcze raz.
Powiedz ty mi, co to za ciastko jest? Co to za ciastko?
Doczekałam się po całym dniu. Nie wiem, dobre.
Ziołowe.
Pokaż, jak gryziesz ciastko, pokaż im. Czemu nie nagrywasz?
Bo patrzę.
No more giving in. Born ready. I'm here to
Ale ja ci nie robię zdjęć.
No wiem, ale jeszcze gorzej, bo mnie kręcisz.
Co tu robisz?
Ej, no nie, bez takich, że jak ja zachrypłam.
Ale zobacz, jak się skrępowała, że zaczęła robić tutaj sztućce.
Nie, że w ogóle ktoś mnie tutaj, wiesz...
Sztućce zaczęła robić.
Rozlicza, czy ja pracuję, więc ja pracuję, nie? No.
No ja to dokumentuję.
Później będzie, że wiesz, że nie mam nic.
Co robicie?
Uczymy się tańczyć.
Jak, podobało ci się?
Tak.
No weź coś powiedz.
Tak, zaraz coś powiem. Poczekaj, daj mi chwilę. To jest moje widzimisię, to jest mój projekt. Planuję kolejne, będę zapraszać kolejnych ludzi do współpracy. Uważam, że mimo to, że nieźle dostaliśmy po dupie w tym roku, to naprawdę powinniśmy się wspierać. Wspierać jako branża, wspierać jako ludzie i prywatnie, i w pracy. Nieważne, że jest tutaj 5 fotografów, uważam, że daliście czadu i uważam, że można współpracować. Czy to przy takich realizacjach, czy to przy normalnych realizacjach. Jesteście wspaniali, wszyscy jesteście wspaniali ludźmi, uwielbiam was. Cieszę się, że i mam nadzieję, że też jesteście zadowoleni. Wszyscy?
Chciałem się zapytać, jak było dzisiaj proboszczem być?
No, ciekawie, ciekawie.
Ciekawie, jak to skomentujesz?
Jak to skomentować?
No wypowiedz się jakoś. Że jeszcze polewałeś, a gdzie taca była? Tacy nie było.
Czekam, zaraz się nie wypłacą.
Nie wypłacą.
Nie ma szans. Taki typowo ogarniacz.
Jesteście wolni!
To było piękne.
Tak, to było naprawdę wymowne. Dziękuję.
Nagrałeś coś?
Jakiś tam mocny 2 na 10 będzie, także.
No dobra.
Damy radę.